Cześć, dzień dobry, witajcie w ten najkrótszy dzień roku. dwudziestego drugiego grudnia nadszedł ten dzień. Ja znów jestem o rok starsza. Świat jest o rok starszy. Dobra, nie, świat ma urodziny pierwszego stycznia, prawda? No to jeszcze mu trochę zostało. Otwieramy dwudziestego drugiego grudnia. A dziś w naszym kalendarzu adwentowym jest magnes na lodówkę. O, jaki piękny. To taki braciszek tego, jak mu tam było, jeju, um, notesu wdzięczności. Proszę bardzo, taki niedźwiadek. Fantastyczny. Magnesik na lodówkę. Albo na coś innego. Ja przykleję pewnie na lodówkę. Mm. Co prawda ja najbardziej lubię zbierać magnesy z podróży, ale to też jest fantastyczne. To jest jakby, wiecie, a podróż przez kalendarz adwentowy.
Wiecie, że to chyba mój pierwszy w ogóle kalendarz adwentowy w całym moim życiu. Nie mówię o takich czekoladkowych, takie oczywiście, że gdzieś tam były, ale taki bardziej prezentowy. W chińskim systemie pięciu żywiołów zima symbolizuje wodę. Postaram się wyraźniej. To pora na to, by zwolnić, zacząć oszczędzać energię, wejrzeć w głąb siebie, celebrować wrażliwość, pozwolić płynąć łzą, jeśli to potrzebne. W ujęciu energetycznym zima związana jest z yin, energią płynną i kobiecą, w przeciwieństwie do męskiej i dominującej energii yang. To idealny czas na wzmocnienie, szczególnie nerek i pęcherza, które odpowiadają w tradycyjnej medycynie chińskiej wodzie. Dobrze skupić się na regeneracji, zarówno na poziomie fizycznym, ale też emocjonalnym. Na pozbyciu się w naszym życiu wszystkiego, co nam nie służy. Czy przychodzi Ci już coś do głowy? Tak. Słuchajcie, idealnie, po prostu perfekcyjnie, bo właśnie tego dotyczy też ups, rytuał, e, który chcę Wam zaproponować właśnie przy okazji e, zimowego przesilenia. E, tak, zimowe przesilenie teoretycznie było wczoraj, e, czy też teraz w nocy, e, między wczoraj a dzisiaj, ale słuchajcie, to naprawdę nie jest tak, że jedna sekunda i już koniec, że nie ma tego. To jest czas, to jest okres, jest pewien czas przejściowy i, i wczoraj mógł mieć swoją kulminację, ale ta energia nadal wokół nas jest, nadal nam sprzyja, nadal możemy z niej korzystać i możemy z niej korzystać chyba do połowy stycznia nawet. Tak więc e, jeśli jeszcze e, nie wykonaliście żadnego rytuału z tej okazji, albo jeszcze byście chcieli więcej, no to jak najbardziej zachęcam Was e, do kolejnych przedsięwzięć, może na przykład też do tego, co Wam zaproponowałam. I pamiętajcie, że to nie jest czas na ruszanie z kopyta i zmienianie swojego życia tak o, to jest czas na właśnie przemyślenie, odpuszczenie, danie wszechświatowi sygnału, że pora na pewne zmiany, żeby on zaczął tutaj działać, a niekoniecznie Wy, bo Wy, tak jak natura, jak przyroda w normalnym <laughs> świecie, no to jest właśnie jeszcze moment na refleksję, odpoczynek, wyciszenie, na zaglądanie w siebie, niekoniecznie na działanie. Tak więc nie ruszamy z kopyta, nie narzekamy, że ojeju, jeszcze tyle nie zrobione. Zdaję sobie sprawę, że teraz zaraz są święta Bożego Narodzenia i one się dla wielu z was, z was wiążą z, że tak przepraszam powiem, z zapierdolem. No ale to jest trochę takie właśnie paradoksalne. Mimo to, mimo wszystko starajcie się znaleźć moment dla siebie, na refleksję, na czułość dla siebie, na spokój, na odnalezienie równowagi.
Rytuał zaczynamy oczywiście od zapalenia świecy. To taki najprostszy, najłatwiejszy, najbardziej oczywisty sposób, by zaprosić magię, opiekunów i wszel- wszelkie duchy nam sprzyjające do tego rytuału, by wsparły nas swoją energią, swoją siłą, swoją mądrością. Do tego rytuału będą nam potrzebne dwie kartki. Na jednej zapiszemy wszystkie rzeczy, które chcemy już pożegnać z naszej rzeczywistości. To, co nam nie służy, to, co nas męczy, to, co nie sprawia nas, nam przyjemności. Na drugiej natomiast wszystkie nasze pragnienia, marzenia, to, co chcemy, by zrealizowało się w nadchodzącym roku. Zachęcam Was, by na początku wybrać jakąś kartę, czy to tarota, czy przepowiedni. Jeżeli nie macie żadnych kart, to zachęcam do krótkiej medytacji nad tym, nad jakimi energiami należałoby się skupić, co faktycznie jest istotne. Tutaj najpierw przed procesem zapisywania tego, co żegnamy. Ja przed podjęciem pracy w rytuale zawsze rozcieram ręce, ponieważ jako terapeutka reiki to tutaj właśnie dłońmi tą energią manipuluję. Przez dłonie najwięcej mi tej energii przepływa, więc gdzieś tam zawsze przy pracy energetycznej czuję, że mnie tam wręcz swędzi coś i muszę to po prostu rozetrzeć. Każdy sposób na wzbudzenie w sobie pozytywnych wibracji i skontaktowanie się z wyższym ja jest jak najbardziej właściwy. Więc na kartce, na której żegnamy to, co już nam nie służy, zapisujemy wszystko, czego już nie chcemy w życiu. I taką kartkę składamy od siebie w drugą stronę, tak żeby tak jakby zamknąć od siebie i odepchnąć od siebie te energie, te rzeczy. I przewracamy kartkę w lewą stronę, bardzo ważne, w lewo, czyli zmniejszamy energię tych rzeczy, które są zapisane na kartce. I za każdym razem zapisujemy jeszcze raz, że żegnam, do widzenia, czy też precz z mojego życia, czy też można również podziękować za te pewne lekcje, które te rzeczy zapisane nam przyniosły. I po prostu pożegnać się z nimi, bo już nam nie służą. I tak kilkakrotnie, aż już nie będziemy w stanie ani złożyć, ani nic więcej zapisać. Taką kartkę zabieramy na zewnątrz lub bardzo uważnie i ostrożnie zapalamy w domu. Tutaj polecam zawsze mieć przy sobie jakąś miskę z wodą, żeby nie podpalić domu. Bardzo Was proszę, uważajcie w pracy z ogniem.
Kiedy kartka z naszymi zapiskami już spłonie, a jej prochy rozniosą się na cztery strony świata, możemy przejść do tego przyjemniejszego etapu, czyli zapraszaniu do siebie samych błogosławieństw. Ja wyciągam kolejną kartę, która pomoże mi się właśnie skupić na tym, co będzie najistotniejsze w tym roku, jakie aspekty będą tutaj najistotniejsze, najważniejsze, najbardziej um, wpływające na moją codzienność. I oczywiście zapominam już całkowicie o tym, co zapisywałam na wcześniejszej kartce. To już nie ma znaczenia, to już było, jest pożegnane, już nie wracam do tego myślami. Ponownie tutaj, jeśli nie macie karty, kart, zachęcam do krótkiej medytacji, do wglądu w siebie, do wsłuchania się w przekaz tych istot, tych duchów, tych bogów, których, na których Wam zależy. I zapisujemy na kartce wszystkie marzenia, wszystkie intencje, wszystkie wspaniałości, jakich oczekujemy. I to najlepiej w czasie teraźniejszym, bardzo istotne, żeby to było już, to już się wydarzyło, to już ma miejsce, już jutro rano to zawita do Waszego życia. I taką kartkę składamy tym razem do siebie, zapraszając tę energię w swoją rzeczywistość, a kartkę obkręcamy w prawą stronę zgodnie z ruchem wskazówek zegara. I zapisujemy ponownie. Jeśli zdarzy Wam się, że <laughs> źle zła-, złamiecie kartkę lub obrócicie w złą stronę, nie przejmujcie się. Nic nie jest permanentne, możecie zawsze naprawić swój błąd. I tak też ja uczyniłam. <laughs> Składamy kartkę aż do momentu, kiedy już więcej się jej złożyć nie da. I taką karteczkę a wkładamy pod poduszkę. Śpimy z nią, a następnego dnia zakopujemy, czy to w lesie, czy w parku, czy na skwerku, czy w doniczce, na balkonie lub na parapecie, ważne by w ziemi. Warto oczywiście z nią sobie troszkę pomedytować, napełnić intencją, no i oczekiwać najpiękniejszego. A ja teraz idę wcinać torta. I jako że plany planami, życie pokazuje swoje. Wszechświat zawsze jednak gdzieś tam wciśnie człowieka w to, co jest dla niego w danym momencie najlepsze i najważniejsze. Moje wczorajsze plany legły w gruzach i ani nic nie nagrałam, ani nic pożytecznego, chociaż nie mogę powiedzieć, że nie zrobiłam nic pożytecznego, bo dbałam o siebie, bo cieszyłam się swoim towarzystwem, towarzystwem męża, Odprawiałam rytuały, czego bardzo dawno nie robiłam i to sprawiło mi ogromną radość. I teraz czuję się taka bardzo zmotywowana i zachęcona do tego, żeby działać. Jeszcze ten mój prezent urodzinowy, który dostałam, no aż po prostu, aż mnie ręce swędzą, żeby pracować z tymi kartami, żeby je oczyścić i żeby je poznać lepiej. Więc dążyłam do tego, że wczoraj mieliśmy jechać na jeszcze jarmark bożonarodzeniowy, żeby troszeczkę tak jeszcze poświętować i pocieszyć się tą taką bardzo fajną atmosferą, która jeszcze panuje, taką jeszcze mało zimową, prawda? Czyli nie do końca związaną z szarością, wegetacją, czy wegetacją, takim, wiecie, hibernacją bardziej, <laughs> tak. I oczekiwaniem na przyjście wiosny, tylko właśnie taką radosną, pełną motywacji, energii i światełek. Ale nie wyszło, więc dzisiaj jeszcze tak urodzinowo będziemy świętować właśnie na jarmarku. I nie mogę się doczekać, ale najpierw, najpierw, najpierw trzeba zdmuchnąć e, świeczki. Nie wiem, czy to wszystko w odpowiedniej kolejności, tu prezent, tu nagrywanie, tu świętowanie, a tort dopiero teraz, ale jak mówiłam, plany planami, a życie zawsze pójdzie takim torem, jakim wszechświat uzna, że dla nas najlepsze. Oczywiście czasem może się to wtedy walić i palić, nam się tak może wydawać, że robi nam na złość, ale pamiętajcie, nigdy nic nie dzieje się bez powodu. Szczególnie jeśli na przykład prosimy wszechświat o całkiem nowe życie, żeby wszystko się odmieniło, no to wszystko musi się odmienić, prawda? Musi się zrobić miejsce na lepsze. Czasami niestety w dość brutalny sposób, ale to od nas zależy, czy wybierzemy zamartwianie się tym, co się sypie, czy ucieszymy się, że jest właśnie zrobione nowe miejsce, nowe miejsce na coś nowego, wspaniałego. Takiej perspektywy Wam życzę. My się jeszcze tutaj nie żegnamy, bo jeszcze się kalendarz nie skończył, jeszcze adwent tutaj jest w pełni, więc widzimy się przy następnych okienkach kalendarza adwentowego. A teraz życzę Wam wspaniałego czasu. Do zobaczenia.